Siemano! Dzisiaj chcę opowiedzieć Wam o sportowej rywalizacji jako Twojej niesprawiedliwej przewadze w życiu codziennym. Rywalizacja jest w naszej krwi od pokoleń. Przez wieki w naszych przodkach pobudzała chęć tworzenia, doskonalenia, osiągania, a to wszystko przed strachem bycia pokonanym. Ze względu na sposób jej stosowania, wewnętrzną rywalizację określam jako taką drobną dawką adrenaliny każdego dnia. Codziennie staję przed wyborem walcz lub uciekaj. Wychowany w piaskownicy dosłownie otrzepuję swoje grabki z piachu i walczę. Walczę o swoje lepsze jutro. Pielęgnuj wewnętrznie 4 filary jak dyscyplina, pokora, szacunek do rywala i walka do utraty tchu zgodnie z zasadami fair play, które w sporcie służą za fundamenty. W 4 krokach jak to wykorzystywać? Jak to zaimplementować? Rywalizacja ma to do siebie, że rezultat zawsze jest ten sam. Są wygrani i są przegrani. Dlatego do implementacji mega ważne jest zdyscyplinowanie się i to jest punkt numer 1. Nie ma naprawdę tutaj co się rozczulać. Dyscyplina to dyscyplina. To jest codzienna praca nad Twoim projektem poprzez używanie do tego procesów. Co mam na myśli? Załóżmy, weźmy taki przykład. Chcesz schudnąć 20 kilo. No to jest ten twój główny cel, to jest ten twój projekt. I jak do tego dojść? No to oczywiście potrzebne są małe kroki do tego, jak musisz więcej ćwiczyć i spalać oczywiście te kalorie. I proces numer 2, którym jest po prostu jedzenie mniej i zdrowiej. Nie ma innej opcji, żeby po prostu schudnąć. Po drugie, bądź ambitny. Tak samo jak ja, masz dwie ręce, dwie nogi i oczywiście głowę na karku. Dlatego nie różnisz się kompletnie niczym, jesteś taki sam jak każdy inny. Dlatego nie pozwolisz, by ktokolwiek był w stanie pokonać ciebie. Warto tutaj wziąć pod uwagę samego siebie, warto pokonywać własne ograniczenia. A to, że ty jesteś wyłącznie tą jedyną osobą, która ma jakikolwiek wpływ na ciebie, nie ma w ogóle jakichś problemów, żeby wystawić się na krytykę i po prostu iść po swoje. Krytyka i to, że ludzie będą gadać, to jest oczywiste. Już gadają, teraz gadają, tylko może o tym nie wiesz, to mało istotne. Ludzie to twoi rywale. A przy okazji, nie dość, że będę o tobie mówić, to masz darmowy marketing i bezcenny marketing. Wiadomo, może czasami nie najlepszy, ale to zawsze marketing. I po trzecie, działaj na 101%. Osobiście uważam, że to jest klucz i pokrótce staraj się być po prostu wersją, codziennie lepszą wersją siebie. O ten 1%. Pamiętaj, jeśli chcesz więcej, sprawdź mój blog. Tam znajdziesz więcej na pewno informacji, bardziej opisane. I ostatnie, bardzo, bardzo ważne.
Buduj swoją świadomość bycia w procesie. Bycia i tworzenia tego wielkiego projektu. I bądź wtedy świadomy, że tak naprawdę jesteś na początku swojej drogi. Sąsiad poświęcił kupę czasu, żeby zbudować tę chatkę obok ciebie. Dlatego skupiaj się i wyrabiaj sobie tę świadomość, że to jest proces. Będą porażki, będzie płacz, będzie ból, będzie narzekanie, ale tylko ty decydujesz, czy ty pójdziesz dalej, czy jednak zostaniesz w miejscu. Dlaczego ta sportowa rywalizacja ma być twoją przewagą w życiu codziennym? Weźmy tutaj choćby aspekt pracy. Pracy, którą wykonujesz na co dzień. Wiadomo, chcesz awansować, jesteś ambitny, chcesz awansować, chcesz zmienić stanowisko, chcesz piąć się na szczeble kariery, może ci nie zadowala, jesteś ciągle w tym samym miejscu. Na to mam jedną i to szczerze powiem, no chyba najlepszą odpowiedź. Pracuj ciężej, pracuj ciężej, pracuj wytrwale, pracuj, rób więcej niż wszyscy inni dookoła, dawaj więcej wartości niż każdy inny. Będzie to trafiać do większego grona klientów być może w firmie, albo w ogóle twoich znajomych, to znaczy, że idziesz w dobrym kierunku. Będziesz w stanie się bardziej zauważalny, będą mieli możliwość zobaczenia twojego całego potencjału. A to, że przychodzisz do pracy 9, 17, to nie ma znaczenia, jeśli nie wkładasz w tą pracę dużo więcej, jeśli nie próbujesz się uczyć każdego dnia i nie próbujesz piąć się jeszcze wyżej. To ciężka praca, dawanie wartości czy dyscyplina to są mega zapominane wartości człowieka i najbardziej niedoceniane, bo to są fundamenty wszystkiego. W dzisiejszym świecie gratyfikacji walczysz dosłownie o sławę, popularność, tą liczbę lajków na tym Facebooku, tam Instagramie, musisz mieć ich najwięcej, to się liczy, widzę, że społeczeństwo się zagubia. Ty się możesz zagubić i to jest najgorsze. Ludzie robią złe rzeczy tylko po to, żeby dostać te lajki i do mnie to serio nie trafia. To zaczyna być chore i pamiętaj, że to trzeba robić z głową, rywalizować z głową. Zawsze w zdrowy sposób i pamiętając o tych 4 zasadach w ogóle, tak jak to jest w sporcie. Bo sport to podstawa i fundament, tak jak dyscyplina, szacunek do rywala, pokora oraz zasady fair play. I co rekomenduję, żebyś zrobił już teraz? Wyłącz myślenie, wyłącz jakiekolwiek uczucia, wyłącz to zmęczenie albo udawanie tego zmęczenia i zrób to, co jest do zrobienia, to, co zawsze chciałeś zrobić albo rozpocząć. Zrób pierwszy krok już teraz, już dziś. A jutro? Jutro powtórz to po prostu.
Koncentruj się na tych drobnych procesach każdego dnia. A uwierz mi, że te takie drobne, małe rzeczy, które będziesz robił każdego dnia, pozwolą ci odjechać kilometry od całej reszty. Bo jak czuję, że ktoś mnie dogania i czujesz, że ktoś już tam, wiesz, dobiega, już zaraz jest na równi z tobą, to wtedy mam dosłownie takiego powera, wiesz, jadę jeszcze bardziej. Wiem, że nie chcę, żeby on mnie przegonił, żeby mnie doścignął. Dlatego pamiętaj, gdy ktoś się dogania, gdy czujesz zagrożenie, gdy czujesz, że twój rywal może być już blisko ciebie, śmiało tam wrzucaj wyższy bieg i odjeżdżaj mu. To tyle ode mnie. A jeśli podoba Ci się materiał, zapraszam również do sprawdzenia mojego wpisu. Warto, żebyś tam wszedł, zostawił w ogóle swój ślad, <laughs> przepraszam, że jesteś. I pozdrawiam. Pozdrawiam ze słonecznego aktualnie Edynburga. Cholera, Paweł, co ty się wpakowałeś? Zechciało się internety tworzyć, cholera. Och, ciężary. Dobra, dawaj dalej. Okej.